Rynek Wysokie Mazowieckie. Dzisiaj słaby rynek, deszczowo. Zapraszam. Zieloniowa. Przepraszam, po ile takie kaczuszki?
Dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć. I? A tu indyki czy indyczki są?
No indyczki jedni.
I w jakiej to cenie za sztukę?
Po pięćdziesiąt.
Po pięćdziesiąt. Kolega mi mówił, żeby mu zadzwonić, to zaraz się odezwę. Proszę, ma takie nioski czerwone?
Słucham?
Takie nioski czerwone?
czterdzieści pięć.
czterdzieści pięć za sztukę, tak? Dzięki.
Właśnie ile tam, trochę grzebnąć woda. No tam jeszcze ten, to wielkie masz nali i wody je mało, mało.
Proszę, ile za taką parkę ptaków?
Stówę.
Stówka. To parka?
No.
Dzięki.
Dzień dobry. Są króliczki po ile u pana?
Cztery dychy sztuka.
Cztery dychy sztuka. To są chyba z tych dużych, nie? Bo uszy takie mają wielkie, nie?
No tak, tak, tak.
Bo oni ostatnio u mnie mieli, wiesz, bo...
Ja i będzie miał w telefonie teraz.
Tak?
Tak. I biały też to.
Będzie miał. No.
No, będą na tym, tym, na YouTube.
Pocztowo mam taką zlotów i...
Chce pan jakiś numer podać? Może ktoś by przyjechał się, ugadał, nie? Bo widzę, chce pan jakiś numer podać kontaktowy, że jakby ktoś chciał kupić, no to się może ugadać, przyjechać.
Co?
Nie, spoko. Zawsze jak ktoś z...
Jak ja będę kupca szukał, to do mnie przyjechał do domu jeden.
<laughs> No to... A, no, no.
To on mnie dawał kurwa po dziesięć złotych.
A nie, no to, to dlatego dobrze się ugadać pierw cenę, nie?
No <laughs> i co? Tak.
dziesięć złotych to on, niech on w uszy sobie weźmie.
To jak nie widzi, to nie.
<laughs>
No mówi do mnie, jak pan, jak pan chce sprzedać, mówi, no to ja tak daję.
No tu widzi, nie? Tu widzi, co kupuje. No panie, to jak, jak ja nie powiedziałem, że chcę y, oddać, tylko sprzedać. <laughs> No tutaj widać, że fajne królaczki.
No to zdrowe.
No.
Dwa i pół miesiąca mają.
No, widać, że widać, że to z tych srokaczy są tutaj, widzę też, nie?
Nie, to też po Belgu, tylko biały samiec, siwa samica były.
Te. A, i takie wyszły, tak?
I takich dwa wyszło, a resztę byli siwe.
Aha.
A te to od innej samicy. A siwe.
Z dwóch różnych miotów, dlatego sam myślę, żeby też kupić samiczkę sobie za...
No to, no to całą piątkę.
<laughs> Mam klatkę jedną.
<laughs> Bije klaszkę, o. Na razie to i na razie w jednej mogę siedzieć.
<laughs> Teraz sezon się zbliża akurat, nie?
Bo jeszcze nie.
Jeszcze się nie tego.
Nie, no. Najpierw muszę miesiąc
A, dobra, dzięki.
Dobra, dobra, nie wyjmij. Nie wyjmij.
Te krymki, jaka to cena?
Cztery dychy.
czterdzieści. To para jest?
Tak.
A te newki?
Też para.
I jaka cena za nie?
Pięćdziesiąt.
Sroczki.
Nie ma właściciela, nie? Spoko.
Kurwa, tam locha wyskoczył do pogoni i z powrotem do chlania, on z powrotem do i gania gania.
Proszę, w jakiej cenie te szariczki?
Fotografii.
Nie ma ceny.
Nie ma ceny? A, to parka czy samiczki dwie?
Para.
No jak się kurwa, jak się tylko na wystawę przyjdą.
Tak. O kurwa.
To był bogaty. No i dużo tych gołębi ma.
Ja?
Jaka cena za te czarne szariki? sto pięćdziesiąt za te czarne.
Już? Robiłeś zdjęcie pary?
Nie, jeszcze nie.
Taśma płynie.
Tutaj nie ma hodowcy, ale są wydymki czarne. Murzyny po piętnaście. Młode. Szaryki dwieście pięćdziesiąt.
Polentacz pięćdziesiąt. I wydymka samica trzydzieści. A tutaj pusto.
czternaście pięćdziesiąt widziałem.
Nie ma hodowcy, bo bym o te bojlery zapytał młode. Słucham? Słabo. Ma pan coś?
Ale nie wystawię.
Czemu? Trzeba wystawić. Mało, mało jest głębi, to akurat może.
Parę szalików mam tak.
Czerwonych, czarnych? Zaraz zobaczę aż. Ja też sobie hoduję te, te głębie, nie?
Może tam powiesimy
No
Po szczurze!
A.
nie, ale mówi.
Po ile truskawki?
Nie pytałem się właśnie, po ile?
Dwadzieścia za łubiankę, dwa i pół kilo jest.
Dwa i pół kilo.
Tak.
Po osiem złotych.
Po dwanaście. Za kilo.
Dobra.
Tak, tak. Arek czy Mikołaj to kupuje po tego kieszeniaka, bo
To tyle, widzowie. Do zobaczenia w następnym tygodniu w Wysokim i potem w Łomży. Dzięki za łapki, suby. Pozdrawiam, do zobaczenia.